Sprężarkę już rozebrałem na podzespoły. Zaczynając od silnika. Silnik ma tutaj dziwny luz na ośce. Z tego, co tutaj się przyglądam, wygląda na to, że ten silnik nie ma łożysk, tylko jest na jakichś tulejach ślizgowych. Tutaj są jakieś dziwne rurki, które wyglądają na to, jakby smarowały tutaj całe to ułożyskowanie. Tak więc jest tu jakaś dziwna technologia, ale w tamtych czasach mogło coś takiego istnieć. Jeśli chodzi o sprężarkę, sprężarka pompuje, zaworki trzymają. Zastanawiam się, czy jest sens w ogóle rozbierać tutaj i zaglądać do zaworków i do układu korbowo-tłokowego. Tak naprawdę to bym to tylko wyczyścił i pomalował. Sprawdzę jeszcze, jak to dokładnie pompuje. Zaraz weźmiemy to na warsztat i Wam pokażę. Jak widzicie, sprężarka działa, pompuje. Korci mnie do niej zajrzeć, ponieważ jest to jakaś konstrukcja. Tutaj mamy głowicę, w której nie ma zaworków. Przeważnie jest wyloty, jak i ssanie znajdują się w górnej części głowicy. Tutaj, jak widzicie, to znajduje się tutaj poniżej tego. Tak więc ciekawi mnie konstrukcja tej sprężarki, ale wszystko widać jest tutaj w miarę suche, jeśli chodzi o górę, i nie chciałbym po prostu tego rozbierać, żeby nie pogorszyć tego, bo z tego co widzicie, sprężarka trzyma, pompuje, zaworki są sprawne, co jedynie ewentualnie można zajrzeć tutaj do łożyska z tej lub z tamtej strony, ale tutaj wszystko jest sztywne. Olej zmienimy na pewno, przepłuczemy to może jakoś.
Zaworki mogą być w górnej części, ale połączone może być to kanałem tutaj, bo tutaj widzicie, wyjście jest w odlewie żeliwnym, które się znajduje. Wszystko razem, nic tutaj nie ma przykręcanego. Tak więc niestety, ale konstrukcja musi być tradycyjna. No muszą być tutaj jakoś w górnej części zrobione te zawory. Tak więc zobaczymy, może jeszcze tutaj zajrzymy do tego z ciekawości, jak to tam jest skonstruowane w tamtych latach. Najpierw to sobie wszystko obmyjemy, wyczyścimy. Następnie będziemy myśleć, co z tym działać.